Witajcie, kochani. Mamy spotkanie, które jest spotkaniem serc. Możemy siebie dostrzegać w różny sposób. Słyszeć, widzieć, czuć. Ale w spotkaniu serc jest coś, co jest obejmujące i szeroko widzące. Widzące ponad tą fizyczność i tą zmysłowość fizyczną. Wtedy dostrzegamy i widzimy życie z perspektywy swoich serc. Kiedy bierzemy wdech do serca, zatrzymanie i potem wydech, zestrajamy się z tym portalem, z tą częstotliwością, która pozwala nam widzieć szerzej. Każde spojrzenie umysłem na siebie powoduje rodzaj napięcia, gdyż umysł coś chce zmieniać, coś chce porządkować, ustawiać i ma swoją funkcję w naszym życiu. Ale nie jest od tego, by pogłębiać to doświadczenie poznania samych siebie. Doświadczenie poznania samych siebie jest owocem patrzenia sercem. Ilekroć będziemy patrzeć powierzchownie na te opakowania nasze, zbierać informacje na podstawie zmysłów, które dostrzegają obrazy, dźwięki, zapachy, smaki. Te wszystkie informacje są ważne, ale są w zakresie częstotliwości fizycznej.
A widzenie fizycznością jest widzeniem ograniczonym. I tak często właśnie widzimy siebie przez pryzmat fizyczności i budujemy różnego rodzaju preferencje, różnego rodzaju nawyki, różnego rodzaju zgody i niezgody, wojny, napięcia w sobie. I to jest czas, by spojrzeć na siebie sercem. Zobaczyć tą całą grę, którą funduje nam umysł. Tą całą grę, w którą gramy poprzez fizyczne formy przejawiania się. Jest to gradualna, bo w fizyczności tak się to przejawia. Ale jest czas, by spojrzeć na wszystko sercem. Zobaczyć wszystko z takiej perspektywy, jaka płynie z naszego źródła. Spojrzenie sercem jest przepełnione akceptacją, uznaniem tego, że rzeczy są takie, jakie są i przejawiają się jako wynik różnych interakcji, różnych działań na płaszczyźnie fizycznej i wynikają one z napięć, wynikają one z tej gry, która jest dualną grą na ziemi, tu, w naszej fizyczności. Kiedy spoglądamy sercem, widzimy w sposób akceptujący, w sposób przyzwalający. Tak, to jest przyzwolenie sobie na to, by odpuścić zmienianie tego, co się widzi, kształtowanie tego, co się widzi, naprawianie tego, co się widzi. Ja wiem, że z perspektywy fizyczności i umysłu tak wiele rzeczy jest do naprawienia, tak wiele rzeczy jest do poukładania. Widząc w ocenie umysłu, jaki jest wielki bałagan, jak wiele cierpienia i chorób jest.
Ale gdy spojrzymy na to sercem, w przyzwoleniu, w odpuszczeniu, puszczam, odpuszczam. Wyłania się mądrość Boga, która sprawia, że wszystko zaczyna się układać. Bezwysiłkowo. W przepływie, w miłości, cierpliwości, łagodności. Już czas jest na to, by puścić wszelkiego rodzaju starania się o to, by być. Puścić wszelkiego rodzaju chcieństwa, by poukładać według tego, jak przyjęliśmy w sobie jakiś wzór, jakiś kształt, jakiś obraz i chcemy do niego układać. I wciąż nie zauważamy, że kiedy puszczamy wszystko, kiedy przyzwalamy sobie na doświadczenie, to kiedy nie ma tego starania, nie ma tego nacisku na to, co widzimy, kiedy nie fokusujemy naszą energię na zmianę, ale pozwalamy, by przejawiała się ona w najlepszy sposób, ona się harmonizuje. Te wszystkie rzeczy, które się kłócą w naszym pozornym, iluzorycznym postrzeganiu, zaczynają się harmonizować, układać. I to jest moc spojrzenia sercem. I teraz, kiedy mijamy różne sytuacje, kiedy spotykają nas różne doświadczenia, spójrzmy na to sercem. Jeżeli coś się przejawia, ma swój energetyczny wynik, ma swoją energetyczną potrzebę, wyłania się z różnych interakcji. Jak będziemy w to ingerować, to będziemy jeszcze bardziej napędzać tą maszynę tego, by wciąż układać, wciąż uzdrawiać, wciąż robić coś, co nas doprowadzi do szczęścia. A szczęście nie jest w osiąganiu, jest w przyzwoleniu, jest w akceptacji. I kiedy spoglądamy sercem na wszystko, co nas spotyka, widzimy wielką mądrość Boga, że to wszystko pojawia się Wręcz jak cudowna nauka dla nas, by kochać bezwarunkowo. Kiedy spoglądamy sercem na wszystkie istoty, widzimy w nich tą iskrę Boga, iskrę życia, która tak w naszym doświadczeniu i w doświadczeniu tak wielu jest otoczona tym aspektem fizyczności, tym egotycznym umysłem, który wciąż układa się i się nie może ułożyć. Akceptuje się i nie może się zaakceptować. Chce być szczęśliwy, ale wciąż odkrywa brak. Czas, by puścić to, odpuścić to staranie się układania szczęścia według wzorców, które tak naprawdę są tylko i wyłącznie rodzajem pamięci w umyśle zatrzymanym. I teraz, gdy spoglądasz sercem na wszystko, patrzysz z perspektywy swego jam jest, z perspektywy swej duchowości, która przenika wszystko. To jest taki moment, kiedy zatrzymujemy się i widzimy, i w tym widzeniu widzimy właśnie z naszej esencji. I widzimy, dostrzegamy wyraźnie, jak ta esencja często jest tłumiona i otaczana murem różnych fizycznych, intelektualnych potrzeb umysłu. Ale kiedy wyłonimy się w prawdzie, dostrzegamy prawdę, a wraz z nią widzimy, że tworzenie, kreowanie jest przez przyzwolenie, przez pozwolenie, przez akceptację w spokoju, bez napinania się, w uśmiechu, w relaksie, w radości. To jest taka przestrzeń pełna ciszy, która wie, jam jest.